Siema, mam na sobie okulary szpiegowskie, a jesteśmy w sklepie z zabawkami, ponieważ będziemy robić świetną akcję charytatywną.
Będziemy wkręcać dzieciaki z Fundacji Wyjątkowe Serce i razem z Miss Polski uknuliśmy taką małą mistyfikację. A na czym to będzie polegać? Dokładnie tak. Zebraliśmy w kilka dni ponad 30 tysięcy złotych. W tym odcinku pojawi się trójka dzieciaków po przeszczepie serca. Mają już tę najtrudniejszą operację za sobą, ale teraz to oni pomagają innym, którzy wciąż czekają na swoje serca. Ponad 20 tysięcy przeznaczymy na sprzęt do rehabilitacji, a resztę po prostu na zabawki. Ale dzieciaki nic o tym nie wiedzą. Myślą, że Kasandra, ambasadorka fundacji, razem z prezeską załatwiły przez Andrzeja trochę prezentów za 2-3 tysiące złotych. Myślą, że Filip to właściciel sklepu, że dwie kamery są tylko po to, by nagrać coś na social media dla fundacji, dla Miss Polski, no i dla tego mikroinfluencera Andrzeja. Nie mają pojęcia, że zamiast kilku siatek zabawek czekają na nie całe regały. Wozić się będą Ferrari i Lamborghini, a w międzyczasie będą ścigać go-kartami, ale zobaczcie sami. Ale się jaram, ja nigdy czegoś takiego nie robiłem.
No, ja też nie.
Ty, no, ale nie, szczerze, trochę mi łapy latają. A jak zaczną coś podejrzewać, to co?
Trudno.
Masz pomysł?
Nie.
Nie. No, to jazda.
<laughs> Nie mam, ale będziemy. Musimy udawać, że się nie znamy. Tak?
Znaczy, trochę się znamy.
A, my się znamy, nie, ale operatorów nie znam.
Jesteśmy... Trochę się znamy. Nie, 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 ja ich znam. Tam tyle o ile, nie? Prawda, panie Mateuszu?
Tak, panie Andrzeju.
No, super. A to jest Wiktoria, tam trzy razy robiliśmy razem rolki.
Welcome to the internet.
A ty ich poznajesz, że robisz social media. <laughs> Tutaj na sklep.
Dobra, to będę się interesował kamerami.
Dobra, no.
Będę udawać, że ten...
Tak.
O, jakie to fajne. A to dźwięk nagrywa?
Dobra, no. Dzień dobry, słuchajcie, tu są podopieczni. Tu jest mój znajomy Filip, cześć.
Cześć Andrzej.
Właściciel sklepu. Tu proszę bardzo, to jest Miss Polski, poznajcie się, Kasandra.
O, bardzo.
Tu jest pani Marta Zawadzka, może
O.
Dzień dobry.
najpierw panie.
Tak.
Prezeska Fundacji co ci mówiłem.
Nasi pomocnicy dzisiejsi.
Zuza,
Cześć Zuza.
Janek i Maciek.
Cześć. Maciek. Filip.
Jakby co, nie wiem, weszłam wasze kamery, bo musimy coś nagrać, jakieś tam social media, nie?
People know me.
A mamy jakiś budżet? Mamy jakiś budżet, Filip? Bo coś tam mówiłeś, że przeznaczysz.
Tak, no oczywiście przeznaczymy. No tak jak rozmawialiśmy pewnie tak gdzieś 2-3 tysiące, tak? Tak dobrze jest, tak?
Dobra, słuchajcie, dobre 2-3 tysiące.
Słuchaj, wszystko spoko. Ogarniemy, tak,
No.
Dobra, super.
ogarniemy, no.
Wiecie, słuchajcie, ja tutaj jestem troszkę rzadziej, bo jestem właścicielem, ale jest tutaj też Agnieszka, która mi pomaga, prowadzi ten sklep na co dzień, więc ona, jeśli macie pytania, to wie wszystko.
Aha.
No to tak, oddział nasz kardiologii, no to wiecie, cały przedział wiekowy od 0 do 18 prawie. Tam wiadomo, książeczki sensoryczne, jakieś piłeczki sensoryczne, te co rodzice do masażu by wykorzystali, czy ewentualnie przytulanki też.
Kto lubi motory?
Ja.
Ty lubisz. To się od razu skumaliśmy. Chodź, pójdziemy wybrać coś innego może, co? Zdalnie sterowane?
Znając życie i ceny, to zdalnie sterowane będzie drogie.
Dobra, ale coś większe.
takie?
No to dobra.
Większe, większe. Lego, najdroższy plastik, jaki istnieje.
Warty jest tego?
<laughs> Chyba tak. To jest dobra gra.
Która?
Wsiądź do pociągu. Ale fajna, dobra O.
fajne też gry, Bo to są gry, można zrobić challenge, albo po prostu można się bawić w pojedynkę, ale
Tak. Oglądał pan kiedyś Dzień Świra?
Tak.
Pamięta pan scenę z pociągu?
Oczywiście.
No to ja już wiem, że on będzie siedział koło mnie.
Pa, jak oni szybko! Coś nam nie idzie.
Co wy tak malutko?
My mamy dinozaury, auta zdalnie sterowane.
Okay, Patches, now fetch!
No mamy to, co jest ważne.
My to mamy Miss Polski, a Miss Polski umie robić zakupy.
Ja umiem zakupy.
Pociągnij łapkę.
Bierzmy, bierzmy.
Ja obserwuję, czy nasza Miss czegoś do torebki sobie nie włoży, żeby się sama pobawić.
Żeby się nie powtarzały, No, kusi, kusi, te zabawki są tak fajne.
My wzięliśmy dla tych większych, wy wzięliście dla tych mniejszych.
Tak, my wzięliśmy dla siebie. Dobrze?
Czyli to
Mówiłem, że wsiąść do pociągu to jest dobry pomysł.
Słuchajcie, no jesteśmy w 1/3 i na razie też mniej więcej w 1/3 budżetu, no. Chociaż chyba te droższe rzeczy dopiero nadchodzą.
Do czego to służy? No ale zobacz, to przecież...
To jest ten, to jest do robienia... Moja siostra... A nie.
Śniadaniówka.
To jest śniadaniówka.
To znaczy okej, ładnie to wygląda, ale 45 zł.
Największy wydatek, jaki ja zrobiłem na jakieś pudełko, to kupiłem pudło wojskowe na amunicję z demobilu.
15 minut wydaliście kilka tysięcy złotych.
Nie, próbuję właśnie zredukować budżet na starsze dzieci.
Ja myślę, że tutaj wszystkie dzieci to wydały razem może z parę stówek, a większość to Miss wydała jednak mimo wszystko. No ale tak trochę bidnie to wygląda, szczerze wam powiem. Więc wiesz co, Andrzej?
No.
Weźcie te dwa regały jeszcze całe zapakujcie, co?
Ale pytanie w sensie mamy tylko rzeczy, czy regały również możemy wywieźć i postawić na
Dobra, nie.
co, mi się...
Nie, on sobie jaja robi przecież.
Nie, serio, mówię, weźcie Te dwa tak jak
Co?
Nie, no to jest kolejne kilka tysięcy
stoicie. No, damy radę.
Mój Boże, rower!
Damy radę. Podobają wam się? Ten regał wam się podoba?
Ja się popłaczę. Domek dla lalek.
Ich reakcja była po prostu... A teraz jeszcze druga reakcja. Lambo i Ferrari. Zobaczymy, jak się, co zrobią dzieciaczki.
O, myślisz, że to fioletowe auto?
Mówiłeś coś o fioletowym Lambo.
Tak,
Okej. Ale fajnie na nich patrzeć. Tak mi łezka troszkę idzie.
No, fajnie.
Wzruszyłem się. Naprawdę się wzruszyłem.
No jest różnica.
Oh my god. Dobra, bo mówiliście, że wolicie stare samochody. Czy jest akcept dla tego auta?
O, jest. Trzeba udowodnić moją tezę, że czerwone auta są szybsze.
Jadę nim drugi raz w życiu, więc radzę sobie, nie? Korki też naokoło, nie?
Były okrutne. Tak.
No właśnie.
Na ręcznym teraz.
O,
Ale dźwięk.
Nie, tak nie możemy.
Boże, jak
Nie no, nie powiem, auto z tyłu trochę klaustrofobiczne, zwłaszcza przez te mniej okna.
Nie mów tego.
Słuchajcie, teraz możemy ponarzekać na to auto, bo to nie jest moje auto.
A Andrzeja znałaś wcześniej?
To ja go kojarzę tylko z internetu.
Okej.
Ale tak
Skąd?
Właśnie!
Co to się dzieje, wąski?
Dobra, słuchajcie, chyba już nie ma co cisnąć kitów.
O, tym Mustangiem się przejechać. Złoto by było. No, Mustang GT, człowieku, złoto.
Nie ma już co opowiadać o sklepie, teraz już nie mamy tutaj operatora, teraz musimy powiedzieć, o co chodzi. Dzieciaki, tak naprawdę to nie jedziemy w tym momencie do szpitala. Jak się spodziewacie, że to po prostu jest wszystko ustawione? Czy się domyślacie?
Nie.
Nie? Udało się! Filip, brawo, udało się! Dobra. Słuchajcie, tak naprawdę chodzi o to, że to jest dzień dla was i dzień dla waszych też znajomych ze szpitala i generalnie robimy to wszystko dla was. Dlatego jechaliście super samochodami, dlatego będziecie jeździć teraz go-kartami. Bawimy się, potem jedziemy do szpitala dać waszym kolegom, koleżankom zabawki. Co wy na to?
Tak.
I Filip tak naprawdę nie jest właścicielem Jesteśmy razem youtuberami, takimi początkującymi.
sklepu.
Wy razem z nami już też.
Proszę bardzo, jak mamy kominiareczki, to zapraszam Was przez te drzwi na prawo do szatni, tam koledzy Wam dobiorą kaski, wszystko wytłumaczą i będziemy zaczynać.
Za długie nogi mam.
Jeździłeś już kiedyś go-kartami?
No, chłop, ja się urodziłem w gokarcie.
Dawno temu, dawno temu. Na pewno nie skończyło się to dobrze, dlatego <laughs> skończyłam na tamtym razie, ale przełamuję swoje bariery, ciąg dalszy z impulsem.
Kasandra mówi, że przełamuje z nami swoje bariery i bardzo dobrze, bo my chcemy przełamywać je dalej i chyba nieźle nam to wychodzi. Cała idea akcji, zebranie pieniędzy, wsparcie fundacji i zorganizowanie wspaniałego dnia trójce jej podopiecznych narodziła się podczas luźnej rozmowy. My jako Impuls cierpimy na taką przypadłość, że działamy impulsywnie i co nam powiesz, to zrobimy. I to od razu, bo szkoda czasu. Mamy taką zasadę, lepiej coś zrobić na 80% niż chcieć zrobić na 100% i nie zrobić w ogóle. A dzięki Drive-Position, że stanęliście na wysokości zadania i wsparliście naszą akcję. A wy, widzowie, możecie tam wpaść, bo tor jest nowiutki, także polecajka.
O Jezu, co to tak?
Filip, zrobiłeś rekord dnia, co ty na to?
Jej, ale dzień się dopiero zaczął.
Ale jesteś najlepszy tutaj w całej załogi.
Cóż, kto by się tego spodziewał, <laughs> że jak zwykle wygrałem z Andrzejem.
Filip ma pierwsze miejsce, co ty na to?
Jak ma pierwsze?
No pierwsze, ma rekord dzisiejszego dnia w ogóle.
Tak?
No.
Bo mi stopowali. Ja to muszę pobić zaraz. Ja byłem ciągle stopowany, nie?
Każdy był, każdy ma takie same szanse, Andrzej.
No właśnie, Andrzej, naucz się przegrywać.
Nie umiem, jest to bardzo trudne.
<laughs>
No ale ja się nie będę tak wpychać jak ty, no. To jest niemiłe, stary, to są dzieciaki. Nie świruj. Ja tutaj się nie cisnę na rekord, na dobrą zabawę idę, nie?
Jasne.
Dobra, tam oszukano mnie jak zwykle i tyle w temacie. Wróćmy do Ferrari oraz Lambo i przetransportujmy się do szpitala, gdzie czeka na nas kupa roboty. W tej części będzie inaczej niż w dotychczasowych odcinkach. Czegoś się w niej wszyscy dowiemy i usłyszymy trochę o rzeczywistości, jaka otacza dzieciaki czekające na przeszczep serca. Wiecie, kiedy wchodzi się na oddział, widzi te dzieci podłączone do mnóstwa sprzętu oraz cały sztab ludzi, który walczy o ich każdy dzień, to doznaje się, nie wiem nawet jak to nazwać. Jest to mieszanka strachu, przytłoczenia, nostalgii i wstydu. Wstydu, że narzekamy na tak wiele rzeczy w życiu, a tak mało doceniamy to, co mamy. Słuchajcie, a powiedzcie, no bo wy też tutaj byliście, nie?
No. Cała nasza trójka była tu u góry na... I tam, i tam, i tam.
Dawno temu?
Ja w zeszłym roku miałam operację w maju.
Okej. Powiedzcie, bo tak jak rozmawiałem z Martą, no powiedziała, że bez problemu chcecie przyjść pomóc, nie? Dlaczego? Dlaczego tak jesteście tutaj z nami? Skąd to się bierze? Bo to wiecie, niektórzy może tak to przeżywają, że warto może sobie pomóc i iść dalej, nie?
My się musimy wszyscy trzymać razem.
Każdy przeżywa tutaj co innego. To oczywiste i my Przeżywając swoje jakieś historie, możemy się tylko domyślać, co przeżywają inni pacjenci. I okej, możemy im współczuć, możemy im życzyć wszystkiego dobrego i zdrowia. Ja osobiście, przeżywając 18 lat życia zasadniczo w szpitalu, no może połowę tego życia, to strasznie mnie irytują te sformułowania, że dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. No stary, jestem w szpitalu i sam dobrze wiem od parunastu lat, że potrzebuję tego zdrowia, to przyjdź, kup mi McDonalda i chodź pogadamy. To, że mi powiesz, że życzysz mi zdrowia, nie sprawi, że nagle ozdrowieję. Chodzi o to, żeby jak spędzają te dzieci tutaj te dni w szpitalu, no to żeby one były trochę ciekawsze. No bo jak ja spędzałem dni w szpitalu, to moją jedyną odskocznią jeszcze 3 lata temu, nienawidzę tego okresu teraz, przyjeżdżała do mnie była. To było coś, co sprawiało, że ciekawiej te dni szły i tak dalej i z każdym kolejnym odliczałem czas do następnego spotkania. No to miejsce samo w sobie, może też przez kulturę, jaką wytworzyliśmy wokół tego słowa szpital, że ludzie tam często umierają raczej i tak dalej, wpada się w taką, powiedzmy, melancholię. Wydaje mi się, że to wszystko, co my tu robimy, że chcemy tu być i tak dalej, że wy tu jesteście, no sprawi, że te dzieci jakoś ten ich dzień, nawet jeśli teraz słońce świeci, no to będzie jaśniejszy po prostu. Nie chodzi o przywiązanie, chodzi po prostu o spędzenie z nimi czasu i tyle.
Zgadzam się z przedmówcą.
Naprawdę, jesteście super. Cieszę się, że możemy z wami coś takiego zrobić, bo tak naprawdę to jest dzięki wam.
Słuchajcie, to jest nasz pacjent. Spędził 519 dni razem z rodzicami w szpitalu, czekając na nowe serducho. Mikuś. Po przeszczepie Kasandra go widziała ostatnio na popach.
Już po przeszczepie.
Wow. Samochody lubisz najbardziej? Tak?
Tu nie.
Nie? Nie? A tutaj to ci się podoba najbardziej? Możemy podjechać bliżej z tobą, jak chcesz. Chcesz takiego? O, dobra. Mamy to, moi drodzy. Mamy to! No to proszę. Proszę. O, proszę trzymać, tak. Dziękuję, dziękuję.
Chyba wszyscy byliśmy tacy śnięci, bo przyznam szczerze, że po operacji do miesiąca, bo ja nie wiem, ja chyba przez 2 miesiące praktycznie jechałem po przeszczepie na uspokajających. Przez 2 miesiące na uspokajających i to różnych, różnistych, nie że tam jeden czy dwa, i co powodowało, że byłem Nie kontaktowałem i to tak ostro, jak normalnie przedtem siedziałem w okularach, coś tam grzebałem i w ogóle tak kompletnie nie miałem nawet siły, łącznie z założeniem okularów. Nie miałem po prostu ochoty mentalnie.
Ja na przykład miałem tak, że słyszałem szum krwi w żyłach, jak leżałem na boku, na uchu.
Wow.
Dziwne, dziwne uczucie. Tak ogólnie to myślę, że nie czuć jakiejś dużej różnicy. Bije, bije, pompuje krew, pompuje.
Nie, jest taki...
No to jakby...
Nie, jakby się nie miało takiej drogi jak wy, to się tego nie zauważa, ale to
Dobra.
musi być niesamowite.
Czy ja wiem, czy jest niesamowite? No jest inne. Ale czy jest niesamowite? Ważny jest efekt końcowy, a nie to, co się działo ogólnie. Ważne jest to, że mogę ćwiczyć, jak każdy normalny mój rówieśnik w tym wieku. Mogę ćwiczyć na WF-ie w końcu, bo wcześniej nie mogłem. Jak chciałem ćwiczyć judo, to i usiadłem sobie któregoś razu na treningu, to trener do mnie: co ty robisz? Wstawaj, ćwiczysz. A ja mówię: proszę pana, ja nie mogę, tak, bo mam wadę serca. To było jeszcze przed przeszczepem. To on zrobił się blady jak ściana. Powiedział: o nie kolego, to ja muszę mieć zaświadczenie od lekarza, nie?
Mhm.
Dobra, pojechaliśmy do lekarza, to pani doktor mało nie skrzyczała mam. W sensie nakrzyczała na mamę prawie, że on absolutnie nie może, bo mu stanie to serce, absolutnie nie i tak dalej. No i moja przygoda z judo skończyła się po 3 treningach, także...
Szarlotka, 5 miesięcy, cudowna mała, wspaniała księżniczka. Proszę bardzo.
Dobra.
Gabrysia, 21 dni, coś takiego bubusiowego.
Ten, lew, ten, o. To będzie git.
Pięknie. Super, bardzo dobry pomysł.
Ty, ale to je jedwab, to je.
Kumpla, który w teorii ma
Pa, to je takie.
A ta druga?
informację, ale nie widzę nigdy.
Ty, to je rubiny są.
To je rubiny, to je diamenty.
A ta druga co tam ma?
Dziękujemy.
Kumpel który jest również moim
Patrzcie, co my dostaliśmy.
Nie będzie nagrywać dzieciom.
ziomkiem.
Co?
No jego zapisali tylko 15.
Andrzej, ty wszystko do siebie.
To ja wezmę i
O, ja mam iść? Ale to ty. Powiem jedno, patrzę tutaj na to wszystko, żeby się nie rozpłakać tylko, ale generalnie opieka, jaka jest w tym szpitalu, jest zajebista. Po kilka osób zajmuje się jednym dzieckiem. I chyba naprawdę trzeba trochę odwołać słowo te, że w Polsce nie umiemy się zajmować chorymi.
Nie chodzi o to, że nie lubię, to tak jest.
Złe wspomnienia.
Czy złe? No pośmiałem się też z pielęgniarkami, czy rodzice mnie odwiedzali. Tata mi nawet namalował uśmieszek na palcu. Miałem chyba tu na stop miałem wenflon, tu miałem wenflon, tu miałem wenflon, tu miałem tętnicę.
Dobrze, a jak nas zatrzymają lekarze czy pielęgniarki, to wy z nimi gadacie.
To ja z nimi pogadam, tak?
Z nimi pogadasz, dokładnie.
My tu mamy gadane.
Boże.
I teraz tak.
Prosto, prosto.
Ty, 18-latek to
W ogóle Maciek puścił taki tekst, nie? Jak często zdarza się taka sytuacja, że wpada do ciebie Miss Polski do pokoju i pyta się, ile masz lat?
W szpitalu. Z racji, że niedługo jest Dzień Dziecka, to my mamy, jak to dla dzieci, jakieś fajne zabawki. Chcesz, to chodź, podejdź z nami.
Co o tym sądzisz, jak na to patrzysz?
Fajne?
Pasuje ci to? Nie?
Nie, coś innego.
Nie pasuje ci.
A może to?
A pasuje ci to? Tak.
Super.
A chcesz to? <laughs> Widzę, że ciężko, tutaj nie było dyskusji.
No.
Już potem macie.
Przynajmniej zdecydowany.
No, zdecydowany chłopak.
Bardzo szybko poszło. Spoko.
Piąteczka. Jeszcze raz.
Piątka. I teraz trzeba to zapakować i jeździć, nie? Tylko może nie za bardzo nie po oddziale. To jest coś takiego od nas. Może być, czy tato zdecyduje, że coś lepszego.
Dziękujemy serdecznie. Pewnie, że może być.
Tak, jest sporo uśmiechu w tym odcinku, ale wewnątrz jest również dużo niepewności. Cała nasza ekipa Impulsu sporo się nauczyła. Zuzia, Maciek i Janek uczyli nas, czym jest życie. Inni pacjenci, szczególnie ci najmłodsi, pokazywali nam, czym jest walka, a wszyscy lekarze i pielęgniarki, na czym polega misja w życiu. I oczywiście ci, którzy są w cieniu, ale są opoką, rodzice. To oni pierwsi słyszą, jakie wyzwanie czeka ich pociechę i poświęcają całe swoje życie na szpitalnym oddziale, często śpiąc na materacu na ziemi, by walczyć ramię w ramię wraz ze swoim dzieckiem.
O! Stare śmieci. O, to. Panowie.
Już stare śmieci już zapomniał. Dobrze, dobrze.
Nie.
No tak, przecież zapomniałem, że jeszcze robimy warsztaty zrobienia pizzy, nie?
Cześć, cześć.
Cześć! Super, że jesteś.
Cześć, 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 cześć.
To też jest nasza ekipa, nie?
Cześć.
Dzięki restauracji Semola pod przewodnictwem Pawła i Kamila Serwy dzieciaki nie tylko się najadły, ale i nauczyły robić pizzę. Po tej wizycie pacjenci wyrazili aprobatę dla kuchni włoskiej, a chłopaki powiedzieli, że w takim razie jeszcze mają pewne plany, co więcej mogą tutaj zrobić. Dzięki, jesteście w porządku. Kuba!
No to mamy coś super.
Lubisz auta? Może być?
Mam nadzieję, że lubisz, bo to podobno nie byle jakie auto.
Lego, Kuba Lego lubi.
Nie możemy udawać, że tego świata nie ma. Dlatego tak ważne jest, byśmy byli tego świadomi i starali się pomóc. Widzowie, możecie odezwać się do fundacji i zaoferować swój czas, uwagę i umiejętności, czyli to, o czym mówił Maciek, by ich dni na szpitalnym oddziale stały się trochę jaśniejsze. Możecie też wesprzeć ich finansowo. Wejdźcie na stronę www.wyjątkoweserca.pl i po lewej stronie wybierzcie kwotę. My już to zrobiliśmy dzięki takim firmom jak Gabona Cosmetics, Superpolisa, Afterfit, Kazar, Softik, Dzięki Wam. Jest to mega cenne, bo bez Was przecież nie mielibyśmy czego rozdawać. Prime 3 i prezes Tomek Jakubczyk z rodziną. Was wymieniać nie trzeba, bo zawsze możemy na Was liczyć. To dzięki Waszemu wsparciu robimy takie rzeczy i cieszymy się, że możemy robić to razem z Wami. Sklep z zabawkami Kolorowa Historia i właścicielka pani Agnieszka. Wspaniałe miejsce należące do cudownej kobiety, której zależy, by zabawki służyły do czegoś więcej niż tylko zabawy. Polecamy! I wisienki na torcie. Prezeska fundacji Marta Zawadzka i Kasandra Zawal, ambasadorka fundacji. Każdy uśmiech, który widzieliśmy w tym odcinku, to wasza zasługa. To wy sprawiłyście, że mogliśmy to zorganizować i wejść w ten świat. Świat trudny, ale piękny, w którym wy żyjecie na co dzień. Poświęcacie swój czas i energię dla innych. Nie ma chyba piękniejszego daru i za to wam wszyscy jako ekipa Impulsu dziękujemy. Jeżeli chcecie wesprzeć dzieciaki, to szerujcie odcinek. Im więcej osób to zobaczy, tym większa szansa, że trafi się ktoś, kto będzie chciał pomóc. A jeżeli podobał się wam ten odcinek, to zasubskrybujcie i dajcie znać w komentarzach. Chcemy wiedzieć, czy robimy dobrą robotę, bo jak tak, to spoko. Do zobaczenia za tydzień, czyli jak w każdą sobotę o godzinie 15.